Cześć, z tej strony aslani. Kolejny odcinek z The Legend of Zelda Spirit Tracks. No i dojechałem do nowej lokacji, która nie pamiętam, jak się nazywa, no ale w każdym razie, jak już tutaj można zauważyć, jest ta rasa z poprzedniej części. Oni się chyba nazywali Gorons? Chyba rasa Goronów, czy jakoś tak. No dobra, zobaczmy na tą tabliczkę. Tak, Goron. Country Store Up Ahead, czyli jest tutaj sklep. Co w tym sklepie ciekawego jest? No dobra, standardowe rzeczy. Strzały do łuku, którego jeszcze nie mam. Dobra, nic stąd nie chcę. Dobra, porozmawiajmy sobie z kimś tutaj. Okej. Okej. Czyli ten Goron nam mówi, że lawa wypłynęła i blokuje ścieżkę do wioski. Jeżeli mam jakąś ważną sprawę, musimy porozmawiać z Kagaronem. No okej. Czyli tędy nie możemy przejść.
Okej. No to spróbujmy tędy iść. Tu co jest? Tu nic nie ma. Dobra, tu jest przejście do jakiegoś ołtarza. O, jest tutaj skrzynka. Okej, na tej tablicy nic ciekawego nie jest napisane, tylko te rzeczy typu... Właśnie nie wiem, jak to jest, bo... Aha, chyba... Nie wiem. W sumie. Na tych tablicach jest napisane, co jest do wygrania w tej loterii. I w sumie tyle. Okej, tutaj chyba sprzedaję ten żelazo. Dobra, star fragment, okej. Czy ja tam widziałem u góry skrzynkę? Nie, to są jakieś pochodnie. Dobra, idziemy dalej. Tutaj toczące się głazy. Wow. <laughs> Okej, mogę tam iść? Nie. One wylatują z dziury. Dobra, tędy nie pójdę. Tutaj znowu kolejne głazy. Okej, udało się. Dobra, co dalej? Tu jest jakaś lawa. Co się tutaj dzieje? Jest most. Aha, to jest na czas, tak?
Muszę się przedostać tam szybko na ten most. Okej, kończy się czas, widzę. No i coś mi się wydaje, że nie zdążyłem. A co jest tutaj? Co to jest? Jakieś roślinki. Okej, jeszcze spadłem na dół. To by było śmiesznie. Dobra, jak to zabić? Pewnie jakoś bumerangiem się da. Nie. No to czym w takim razie? Nie, bombę tam nie dorzucę. Tym też nie dostrzelę. No dobra, na razie to zostawię i spróbuję się przedostać tym mostem. Zrobimy to tak. Rzucę bumerangiem stąd. Nie wiem, czy to mi coś da. No trochę mi czasu to na pewno dało. Okej, zdążyłem. Co dalej? Tutaj mamy jakąś tabliczkę. Okej, ale jeszcze tam na razie nie idę. O, tu jeszcze do góry mogę iść. Tak. Ogniste sanktuarium. Droga do niego jest ukryta.
Tylko starszy może ci powiedzieć ten sekret. Tak, chcę się z nim spotkać. Tak, i ten starszy jest w wiosce. Okej. Ten gość jeszcze coś tam będzie chciał od nas. O, pewnie gdzieś go przewieźć trzeba będzie. Domyślam się. No ale dobra, spróbujmy w dalszym ciągu dostać się jakoś do wioski. Co jest tutaj? Tu nic nie ma. No nic, to teraz tędy trzeba iść. Przeskoczyć trzeba na drugą stronę. O, i tu jest skrzynka, okej. I tu są te pochodnie, no i co z tego? W sumie nic. Zaraz. Mam pomysł. Nie, tak to chyba nie zadziała. Nie, to nic nie dało. No dobra. A tu jest co? Kamienie dwa? I tyle? To jeszcze zostało jedno miejsce, czyli tutaj, gdzie były te kwiatki. No jeszcze musiałem spaść. O, mam mało życia tak w ogóle.
Czyli generalnie z tej lokacji nie przedostanę się do wioski. Myślałem, że mi się uda, ale niestety nie. Dobra, spróbujmy jeszcze raz tutaj przejść. No i gdzie mnie to wypluje? Oczywiście do lawy. No, musi to... No jeszcze zaskoczyłem. Dobra, chyba tamtędy nie przejdę póki co. Więc sobie odpuszczę i się wrócę z powrotem. A tu jest skrzynka tak w ogóle. Ciekawe, jak się tutaj trzeba dostać. A no tak, trzeba było tam zeskoczyć. O, na pewno tu się będę jeszcze kiedyś wracał, więc nie chce mi się już iść po tą skrzynkę teraz. Może sobie to zaznaczę na wszelki wypadek, że tu jest skrzynka, że tu jeszcze nie byłem. Dobra, coś się gdzieś otwiera. Co to jest?
Aha, już kojarzę, co to może być. Domyślam się. Czy on nie może tego wózka pchać szybciej? Okej. Czyli to jest wózek, w którym możemy przewozić jakieś rzeczy. Właśnie pewnie teraz będziemy mogli tamte ryby przewieźć. Ale póki co musimy przywieźć coś zimnego na tą lawę tutaj. Ale to już w następnym odcinku, tak więc dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. No i na razie. Cześć.